Codziennie miliony Polaków korzystają z technologii, które zapewniają bezpieczeństwo, łączność i rozwój. Ale co stoi za tą niewidzialną siecią? Edukacja bez granic. Biznes z każdego miejsca na świecie. Niezawodna sieć w drodze do domu. Żyjemy w czasach postępu technologicznego, o którym nie śniło się Kopernikowi. Infrastruktura telekomunikacyjna to codzienność, której często nie zauważamy.
Sprawna łączność dla służb ratunkowych w zasadzie jest dzisiaj kluczowym elementem i pozwala na przede wszystkim efektywne i szybkie działania. Tutaj, gdzie mówimy o ratowaniu zdrowia i życia, praktycznie każda sekunda ma znaczenie. I ma to znaczenie zarówno przy tych działaniach na poziomie interwencyjnym, ale też na poziomie taktycznym i strategicznym, gdzie mamy działania często wielkoobszarowe. I łączność jest kluczowa do budowania świadomości sytuacyjnej dla sztabu i kierującego działaniami ratowniczymi.
Kolejne generacje sieci komórkowej zapewniają większą prędkość i umożliwiają podłączenie milionów urządzeń.
W ogóle pokrycie siecią telefonii komórkowej spowodowało to, że zaczęliśmy wykorzystywać sieć do zapewnienia dostępu do internetu w różnego typu obiektach, takich jak na przykład przepompownie ścieków, oczyszczalnia ścieków. Wyposażyliśmy także remizoświetlice w routery bezprzewodowe, które umożliwiają przesyłanie danych i nadzorowanie tych obiektów.
Rozwój sieci to dla nas olbrzymia szansa. Niestety, dezinformacja potrafi uderzyć także w technologie, które służą wszystkim.
Największym wyzwaniem, które stoi przed tym, żeby sprawnie rozbudowywać sieć telekomunikacyjną, jest jednak walka z fake newsami, z tą wirtualną rzeczywistością, która przechodzi do świata rzeczywistego. Wirtualną w tym sensie, że propagowane są informacje nieprawdziwe, czasami ocierające się o granice absurdu wręcz, natomiast one bardzo mocno wpływają na to, w jaki sposób powstaje sieć telekomunikacyjna w Polsce.
Kiedy każda sekunda decyduje o szansach na uratowanie, no to ta sprawna łączność jest kluczowa. To naprawdę, ja zawsze przytaczam taki przykład, kiedy dawniej nie było tej komunikacji. Nim dotarła do nas informacja o wypadku, to mijały godziny. Teraz wiemy w zasadzie w pierwszych minutach, że coś się stało, odpowiednio szybko musimy zareagować, ale dzięki temu jesteśmy w stanie tę osobę uratować.
Telekomunikacja to coś więcej niż technologia. To ludzie, którzy nas chronią. Informacje, które zmieniają świat. Infrastruktura telekomunikacyjna to niewidzialna tkanka współczesnego świata. To nasz codzienny komfort, niezależność i bezpieczeństwo.